Kolejny serial to serial Niewiarygodny. Serial dostępny jest na Netflixie, ma jeden sezon, osiem odcinków. Każdy odcinek trwa od czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut. Czyli serial idealny akurat na jeden, maks dwa dni oglądania. Serial jest serialem dosyć ciężkim, bo jest niestety serialem opartym na faktach. Dlaczego mówię niestety? Ponieważ cała historia to jest historia gwałtu. Historia gwałtu na młodej dziewczynie i historia niekompetencji służb. W momencie, kiedy ta dziewczyna doznała tej napaści na swoją osobę, udała się na policję. Lecz policja stwierdziła, że w zasadzie tą sprawę, kolokwialnie mówiąc, oleje totalnie. Nikt jej nie wierzył i pod naciskiem właśnie policjantów wycofała swoje zeznania. Ale na szczęście to nie jest koniec tej historii. Po kilku latach dwójka, dwoje detektywek, dwójka, dwie detektywki postanowiły wziąć tą sprawę na siebie. Czyli wzięły wszystkie akta, zeznania i tak dalej i postanowiły, że pomogą tej dziewczynie. Znalazły wiele niedopatrzeń, wiele błędów w toku tego śledztwa, a co najważniejsze, pomogły tej dziewczynie.